Witam serdecznie Tychy, nazywam się Ewelina Serafin. Zostałam tu zaproszona przez Feldka i Rudą, którzy mnie zaprosili na koncert. Odbędzie się on drugiego września w Browarze Obywatelskim Tichauer. Moi drodzy, mam do zaprezentowania pełną eksplozji dawkę energii i świetnych muzyków, świetnych muzyków. Będzie Piotr Matusik, będzie Damian Niewiński, będzie Jakub Mielcarek i po prostu będzie masakra na scenie, naprawdę. Będą utwory oczywiście i nostalgiczne, bo właśnie płyta Antytype, czyli dwie przeciwności. Moja strona taka bardzo grzeczna i moja strona szalona po prostu, która jest zwariowana i która chyba jest bliższa mojemu sercu tak naprawdę. Organizatorami jest Open Stage. Moi drodzy, nie może Was zabraknąć, no, no musicie tu przyjść. Chodźcie, zobaczycie, co jest dalej. Zapomniałam fletu, ja muszę jechać po flet! Pozdro!